Siemano, siemano i witam w kolejnym odcinku na tym kanale, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Pet Simulator X, ale no nie oryginalny, tylko słuchajcie, Overhauled, czyli co to znaczy, że przerobiony Pet Simulator X. I nie jest to, słuchajcie, gra od Big Gamesa, jest to gra fanmade, wiecie, stworzona przez fanów i naprawdę ta gra jest świetna, więc naprawdę no musicie ją, słuchajcie, zobaczyć. Dzisiaj na tym odcinku ją pokażę. <clears throat> Myślicie, że, nie wiem, że no co ja mogę o tej grze wiedzieć, jak mam dwa pety? Słuchajcie, oglądałem, no i grałem w tą grę też wcześniej, ale chyba zresetowali datę, bo mi się zdaje, że ja już miałem tą drugą krainę, ale chyba zresetowali datę. No i słuchajcie, no straciłem wszystko, no ale zaczniemy sobie od nowa, no dosłownie dwa pety i możemy sobie jajko otworzyć, więc no idziemy. Idziemy sobie jajko otworzyć. Dzisiejszy cel to jest pewnie dojść tam gdzieś do jakiejś krainy. Ale dobra, możemy sobie otworzyć kraketek i uwaga, no. Patrzcie, widzicie animację z Pet Simulator 99, ale nie wszystko, bo animacja jest na przykład z Pet Simulator 99 to jest raczej z Pet Simulator X i ogólnie ten spawn jest z Pet Simulator X raczej wzorowany. Ale dobra, zostaliśmy doga razy, w sensie 3 ma mocy, ale dobra. Jest tylko serwer Super Lucky, więc ja sobie zmienię serwer, żeby był jeszcze triple damage i triple coins. Fajnie, jakby ktoś miał to dane jakby. Szybko poszło, słuchajcie, mamy i to, i to, ale jakby był jeszcze razy 3 luck do tego, aby było fajnie, więc spróbujemy to zrobić, bo słuchajcie, razy 3 luck też się na pewno przyda. Dobra, i właśnie znalazłem taki serwer, to dosłownie nie wiem, tak szczerze, który serwer. To jest dosłownie jakiś, chyba drugi serwer, na który wbiłem po tym pierwszym. Ale w ogóle jak on jest zabotowany. Patrzcie, Pets Go 5, Pets Go 4, 3, zwykły. No to nieźle, nie? Widać, jak te serwery są zabotowane. No ale oczywiście, no to boty mają, boty, kurde, każda gra ma boty, no nie oszukujmy się, więc no jakby tu się, no nie ma co mówić o tym, ale ogólnie to w tą grę gra 1500 osób. Ja przed tym zresetowaniem daty, wydaje mi się, że w to grało jakieś 100, 200, 300, coś w tym stylu w to grało. Jak jeszcze przed zresetowaniem daty, słuchajcie, to było, pamiętam. Nie wiem, czemu nagle 1500 w to grało osób, ale fajnie, że ta gra się rozwija, bo jest fajnie. To jest akurat Pet Simulator X, bo to no, po prostu widać. Tu możemy za 5000 sobie kupić teleport, ale na razie nie potrzebujemy. Jeśli mamy na shopa, no to chyba nie potrzebujemy na tą tutaj krainę. Zbieramy sobie 12,5 tysiąca. Wbijam ogólnie sobie na grupę też. Nie dostałem niestety żadnego peta.
To, czekajcie, co to w ogóle jest? To jest lock. Drinej nie widzę na przykład, że działa. To działa, okej. I tu mam jeszcze, aha, jajka. To jest akurat Pet Simulator 99, to jest bardzo podobne, to akurat. No ale, no to widzę, że tutaj się po prostu tak zmienia, jakby. A gdzie są jakieś potionki? Na przykład się ma potionki albo coś w tym stylu. Tu mamy jajko za 30 robuxów, niestety mnie nie stać, ale taki, no takie byłyby fajne, taki i tak by mi nie drobnął, ale ja nie mam, słuchajcie, 30 robuxów, więc no nie kupimy sobie go. Ale dobra, tu mamy exclusive w ogóle pety, 250 koła, milion on masz. Tutaj coś takiego jest i tu mamy Game Passy, tu mamy Game Passy 400 robuxów, 100 i 150, okej, okej, okej. A tu mamy Game Passy za gemy. Ja już, słuchajcie, o tym wiem, ale no ogólnie to jest mega fajne, że mamy za gemy. Patrzcie, VIP jest najtańszy. Naprawdę, z 30 robuxów, słuchajcie, i 275 tysięcy gemów. Wydaje mi się, że szybko byśmy to mogli ogarnąć te gemy, chociaż nie jestem pewny. A tu co mamy? Summer Event, ja mam Summer Event. Okej, okej, wchodzimy sobie, słuchajcie, zobaczymy, co tutaj się w ogóle znajduje. Okej, Rainbow Machine, Gold Machine i tu mamy jakąś nową walutę. Tu w ogóle mamy jakiś świat, o Boże, house, tak się idzie. Tego co widzę, ale czy tu jest coś, co by mogło nam pomóc? Czy na przykład, trzy koła. Czyli czy byśmy mogli coś, o Boże, 22 tysiące. Czy jest coś mniejszego? No nie no, raczej nie, dobra. Idziemy, słuchajcie, bo ja tego nigdy nie rozwalę. Ktoś w ogóle Huge trafił? Nieźle, nieźle. Dobra, słuchajcie, jestem na innym serwerze, bo mnie wywaliło, bo siedziałem więcej niż 20 minut. Nie było mnie przy komputerze przez tę chwilę, ale mamy, słuchajcie, 16 koła i wiecie, co się równa. O ja, kupujemy następną krainę. Z takimi petami ogólnie zebrałem, otworzyłem chyba, no nie wiem, z dwie skrzynki ten zebrałem, czekajcie, zaraz wam pokażę. O, takie skrzynki, tylko że mniejsze. Ile tam ma? A, no nie mogę zobaczyć, no ale dobra. Możemy kupić, okej. Już możemy jakiś wood egg grass, co to jest? Dobra. Tu 6000 na teleport. Chyba sobie kupimy. Tak, kupimy sobie teleport tam. Będziemy mogli sobie tam tepać, ale teraz możemy sobie kupić grass jajuszko. Jedno. Dawajcie, nie wiem, jakąś pszczołę dawaj. Jest, dobra, mamy pszczołę. Nie najgorszy, to nie jest najgorszy pet. I ono 24, dobra, dobra, 24. I czy na to mnie stać? Nie. Dobra, idziemy sobie, słuchajcie, na Misty Waterfalls. Okej, dobra, jesteśmy w... Taka fajna kraina. Tu mam jakiś upgrade. Move Faster, ale on 9 koła kosztuje, więc nawet bym nie mógł go kupić. Gdzie są moje pety? Dobra. Są moje pety. I teraz tak 125 koła, czyli musimy 10 razy więcej kasy zebrać, niż musieliśmy, więc zbieramy. O, w ogóle to ma tyle samo HP, co miała skrzynka w tamtej krainie. Szczerze, mocne, ale no z tą pszczołą to już się szybko zbiera, naprawdę, z tą pszczołą to już szybko to bardzo leci. A może sobie kupić jakieś... Mogę jakieś potionki kupić za to? O! Triple coin, słuchajcie, co o tym myślicie? Ja sobie chyba to kupię jedną potionkę na 20 minut. Dobra, mamy, słuchajcie, teraz to i ja sobie bym poszedł na tą skrzynkę tutaj. Szkoda, że nie ma teleporta, bo teleport jest pewnie do kupienia za jakiś upgrade, bo w shopie go nie ma, przynajmniej ja go nie widzę. Nie wiem, nie wiem, ja nie widzę, słuchajcie, hoverboarda, więc może go po prostu nie ma. O, kody mogą być! Ej, dobra, słuchajcie, zaraz sobie zobaczymy, czy są jakieś kody. Dobra, słuchajcie, pierwszy kod to jest taki, już go, słuchajcie, wpisuję. Nie wiem, czy on działa, bo tam było, że expiring i basic rangę potrzebuję, o mój Boże. Ale dobra, to mam nadzieję, że basic jest po noob, bo jeśli tak, to sobie zaraz te kody wpiszemy. Co to jest, słuchajcie, co to w ogóle jest tutaj? Takie coś znalazłem i co to jest? Czy możemy w to wejść? Nie możemy nic tutaj absolutnie zrobić. To są rank upa. Mam jakieś boostmastery, co tu się dzieje? Ale dobra, dostajemy, warto pamiętać, że dostajemy o wiele więcej kasy, bo mamy i triple, to mamy 3x coins, 2x coins i jeszcze 3x coins. No to naprawdę, no słuchajcie, na początek jest to perfekt. Jakby miało jeszcze damage kupione, to by było lepiej, ale no damage kosztuje chyba 3 koła albo 3,5, nie wiem. 3,5, no właśnie, więc nawet nie stać by mnie było, jakbym miał kupić i to, i to. I dobra, Chest Rocky, dostaliśmy coś i dalej nie mamy tej rangi kolejnej. No dobra, słuchajcie, zobaczymy sobie trzy rangi. Czy to będzie ta basic? Błagam. Beginner, to nie jest basic, o mój Boże. Nie wiem, nie wiem, słuchajcie. Dostaliśmy jakiegoś pet slota. Czy to jest do założenia? Nie jest do założenia. Ja nie wierzę, nie, że to nie jest basic ranga. Przecież no, ja nie wiem, ja w tym odcinku chyba raczej nie ma szans, że ja wbiję tą basic rangę. Ja nie wierzę. Ale dobra. Kupujemy sobie jajuszko i kupimy sobie golden. Dobra, kupimy sobie 3T na początku. I mamy dwa White Bunny i B. Aha, to White Bunny są najgorsze, ale dobra, patrzcie, jakie już mamy pety. Dobra, otworzymy sobie jedno to, słuchajcie, jedno to sobie otworzymy, uwaga. Golden pszczoła, ej, dobra, pszczoła nam wypadła, czyli nie najgorsza. I 72 ona ma, co jest, dobra. Dobra, mocno. No i tutaj jeszcze może kolejna pszczoła nam wypadnie. Dobra, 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 dobra. Ej, zarąbiście, mamy dosłownie full team pszczółek. No i jest fajnie. I teraz, słuchajcie, Insane Luck? Co to jest? Dobra, nie mam pojęcia, słuchajcie, co to jest, ale idziemy sobie na Summer Event, bo myślę, że tam już będziemy mogli sobie lepiej poradzić.
Jakby, no bo tu jest, wiecie, jak tu jest 22 koła, dosłownie 22 koła ma najmniejsze breakables. No to może już moimi petami to zniszczymy. Patrzcie, 22. O, dobra, co jest? Jak to szybko leci, dobra. Zbieramy sobie ile? Trzy koła kasy, może tu będzie jakiś mega, jakiś, nie wiem, mocarny pecik. On ma w ogóle hoverboarda, no to fajnie, bo ja nie mam. A dobra, może będzie jakiś tutaj dobry pet, mam taką nadzieję. Dobra, sprawdzamy, ile dostaniemy, bo dosłownie chwilka, jeszcze chwilka, słuchajcie, jeszcze chwilka i sprawdzamy, ile dostaniemy. Mam nadzieję, że te 300 dostaniemy, o 3000, 300 już mamy. Uwaga! O, bo, o nie, no dobra. Dobra, niszczymy sobie to, pierdziele, to może z tego dostaniemy. Dobra, niszczymy to i słuchajcie, no nawet prawie to dobiliśmy, jak żeśmy, no jakby tego nie zniszczyli. Nie, dobra! Nie mamy tego dalej, no dobra, no dobra, no dobra, no dobra, no dobra. Idziemy sobie, słuchajcie, do takiego, bo to jest dosłownie chwila, żebym dostał te dosłownie jakieś 160 coinów. No widzicie, bo dostaję po 30, 36, no coś około, no dobra. No dobra, ja już słuchajcie, nawet cięć nie robię, bo to jest dosłownie chwila i mam nadzieję, że to będzie jakiś pet dobry, który nam tak pomoże wbijać te breakable tutaj. I uwaga, ostatni tik i mamy. Okej, okej. Idziemy, słuchajcie. Idziemy i mam nadzieję, że to będzie jakiś dobry pet. Dawaj, nie wiem. Dawaj tego rekinka. Dobra, Daki, Daki, ale proszę, żeby on był dobry. Co jest? O, dobra, co? 8 koła? Nie, dobra, nie, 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 słuchajcie, dobra. To jest chyba najlepszy czas teraz na zaczęcie, patrzcie. Dosłownie mój najlepszy pet miał 72, 72? A ten ma 8 koła i patrzcie. Patrzcie, co z tym będzie. Co jest? Ja pierdzielę. Ruki, dobra. Że ja sobie kody wbiję. Ja sobie zrobię normalnie basica, co jest? I znowu mnie stać, ja zaraz będę miał full team tych ducków, a oni mają po 8 koła, no dobra. To jest, słuchajcie, mocne. To jest, słuchajcie, mocne. Ten event jest mocny. Więc dostaliśmy coś tam, ale dobra, mnie to nie interesuje. Idziemy, słuchajcie, dobra, zrobimy sobie full team w ogóle tych kaczek, a potem idziemy na normalny świat. Dobra, słuchajcie, mamy full team kaczuszek. I patrzcie, i patrzcie, i mamy 8, 7, 6, 6 koła. Idziemy sobie, słuchajcie, teraz na Spawn World, na Misty Waterfalls i zobaczcie, co to się będzie teraz działo. No, dobra, no jestem tak podjarany, słuchajcie, tą grą, ona mi się tak podoba. Mam nadzieję, że nie zepsują tej gry, bo raczej z tej gry będę nagrywał, no bo słuchajcie, naprawdę, no ta gra mi się tak podoba, nie wiem, no spodobała mi się ta gra, bo ja lubię zaczynać bardzo od początku. Naprawdę, Pet Simulator 99 ja tak bardzo dobrze wspominam, jak grałem w tą grę od początku. A tu, słuchajcie, zobaczcie, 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 co się dzieje. Ja dosłownie podchodzę i niszczę wszystko.
W chwilę, w sumie w chwilę będziemy mieli ten następny świat. Już nas stać na kolejną krainę, no dobra. O, mamy hoverboarda, słuchajcie, w końcu mamy hoverboarda. Original hoverboard has been unlocked. I dobra, no ten hoverboard nie jest taki smooth, czyli ten hoverboard jest raczej z Pet Simulator Xa. No ale dobra, co to jest? Blue Flying Carpet, rewarded to the top 10 players in the world, czyli dobra, top 10 dostaje to. Flame Hoverboard, become a PSXO partner for some flametastic fun. Partnerzy tu są! Oj, ale słuchajcie, jakby spróbować partnera. No nie wiem, nie wiem. Blink Hoverboard, you spent over 1000 Robux. Thank you for your incredible support. Okej. VIP Hoverboard, grab the VIP Game Pass for a zippy snazy blast. Astra Hoverboard, explore every area, including the secret Dominus room. Pegasus Hoverboard, show your support by boosting the Discord server and float in style with this Angelic Hoverboard. Nieźle. No i tu top 100, no dobra, no dobra, słuchajcie, ale co tu się w ogóle dzieje? Tu mamy coś takiego, jakieś niki tu są. No ale dobra, co tu się dzieje? Zaraz nam się w ogóle kończą X3 coiny. I tu co mamy w ogóle? Tu mamy X-Lot, aha. I dobra. Na razie, dobra, słuchajcie, na razie tego nie kupujemy. Ja zrobię wam mega długie cięcie, aż sobie, nie wiem, no, pofarmię sobie krainy i widzimy się potem. Dobra, słuchajcie, już mi działają kody, nie, bo nie miałem rank basic, ale patrz, pierwszy kod to jest reset, coś tam się dostaje, ja już nawet nie wiem, co ja dostałem, tak szczerze. Chyba gemy i chyba boosta? Czekajcie, tak, i boosta. Kolejny kod jest taki, nie wiem, czy on zadziała. Doesn't exist, aha, ale no, nie wiem, może bez spacji, ale ogólnie, dobra, no nie wiem, no tylko nie działa, a na Discordzie jest napisany. I kolejny kod Runic, który też nie działa, więc działa tylko ten kod, bo ogólnie oni napisali, że tam te dwa kody, te High-Tech i Runic nie działają, no to tylko ten kod sobie wpiszcie i dostaniecie gemy. Co jest? Patrzcie, co jest? Normalnie możemy zenchantować sobie. Dobra. Słuchajcie, czy my to robimy? To kosztuje aż 10 koła, a tego, dobra, nie, nie robimy tego na razie, słuchajcie. Ale fajnie, że coś takiego też jest tutaj jakby, co nie? Co jest? Mam, słuchajcie, jakąś skrzynkę, która ma 2.5B, no ja jej chyba nie zbiję i kolejny świat kosztuje 35 milionów, więc no spróbuję tam pójść, ale... O, magnet! Dobra, kupimy sobie magnecik. Ile teraz kosztuje? 11 tysięcy, o Boże, może tyle. Ja pierdzielę, słuchajcie, pety z mojej krainy, do której jestem, mają tylko 200, co nie? A moje mają 8 tysięcy! Ogólnie no to trochę, słuchajcie, mi się polepszyły pety, no trochę mi się polepszyły, no ale to tylko troszeczkę, słuchajcie, naprawdę, no to tylko troszeczkę mi się polepszyły pety. Wbiłem, słuchajcie, ostatnią krainę, oj, czekajcie, ostatnią krainę na Summer Evencie. I teraz tu jest jakaś wielka skrzynka i ona ma... Dobra, i tu mamy jakieś Summer Breakables, no ja nie skomentuję, ile ma ta skrzynka, ale tu mamy jakieś Summer Breakables Goal. Aha, jak liczymy 1250...
Breakables. A nie, patrzcie, zniszczę na przykład to i dostaniemy za to 5 punktów. I jak po prostu zdobędziemy 1200, no właśnie, dostaniemy 1250 punktów, dostaniemy takie jajko. I z tego jajka jest szansa na huge peta. Chciałbym otworzyć na tym odcinku, więc zobaczymy, może nam się uda, chociaż zmienię chyba serwer, bo tu, no to ten serwer, no to słuchajcie, on jest jakiś nieaktywny, więc zmienię serwer i spróbuję otworzyć to jajko. Dobra, słuchajcie, jajka mi się niestety nie uda, no bo absolutnie nikt tego nie robi. Każdy w armii na tej skrzynce, która ma tyle, bo dosłownie nie dołączyła ten sam serwer, no przed chwilą dosłownie na nim byłem, no ale dobra, ja sobie będę atakował tą skrzynkę, no nie wiem, no słuchajcie, koniec odcinka na razie, no ja kończę ten odcinek, ale nie wrzuciłem jeszcze chyba łapki i suba, więc zostawcie, no nie zmuszam, ale wiecie, fajnie jakby się zostawili, może zostanę w tej grze partnerem, chciałbym, no ja będę próbował nagrywać z tego i zostać partnerem, no ale co, a teraz już się z wami żegnam, więc elo i no i elo, no i nie wiem, za 3 dni może, o, aha, przełożyli co jest, update przełożyli, to było, ej, słuchajcie, guys, było 3 dni, ja to na pewno mam gdzieś na nagraniu, ale ogólnie było 3 dni, a teraz jest 10, no to za 10 dni updates, więc za 10 dni się pewnie widzimy dopiero z tej gierki, chyba że będę wbijał jeszcze, nie wiem, że będę wbijał krainy na pierwszym i na tech, możliwe, więc co. Ja wam dziękuję za oglądanie i co? I do zobaczenia, elo!